Cześć, siemanko. Wróciłem pod ten most, gdzie ostatnio łowiłem. Gdzie złowiłem tą minę radziecką. I te wszystkie fanciki, łomy. Trochę przejdę teraz w głąb tutaj. No, postawiłem sobie kasterkę i będę tutaj szedł dalej. Zobaczymy, co się złapie. Zaczynamy. Chyba zaczynamy z grubej rury. Nie będziemy się rozdrabniać na gwoździki, tylko od razu lecimy z czymś ogromnym. Muszę sobie nogą pomagać. <laughs> Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Wiem, co to będzie. Żelazirok kolejny, proszę Państwa. Już na rozpoczęcie. Taki żeleźniak, ja nie wierzę. To jest jakieś zagłębie garnkowe z tych starych czasów, nie z P R L-u, tylko ze starszych czasów. Nie wierzę. I powiem wam, że on jest cały. Calutki, ma uszy, ma dno. Jest pełen mułu. Niesamowite. Trzeba będzie go znowu wyczyścić. Jakoś wyjąć ten muł. No super. Początek idealny. Okazało się, że ten garnek żeliwny ma jednak małą dziurę pod spodem, no ale mimo wszystko w pięknym stanie jest. Siatki można posadzić, tak jak piszecie. Ale sprawy, spójrzcie, co teraz mam. Mam <laughs> klapę od, od kanki. No dawno kanki nie złowiłem. Więc jest już pierwszy ślad po kance. <laughs> Gdzie reszta? Trzeba znaleźć resztę kanki jeszcze. <laughs> Super. Taki pręt. O! I gwóźdź wielki. Oczywiście takich elementów nie może zabraknąć. Czyli gwiaździsta pokrywka. Czy tam gwieździsta. Dobra, jest kolejny garnek. Niebieski tym razem. Pozdrawiam kapsla.
O, taki mały. Mały, ale porządny garnuszek. Pozdrawiam też kolegę z Chabka, którego ostatnio przypadkowo spotkałem. Miło było Cię widzieć. O, proszę bardzo, mamy taki odblask od roweru. No spójrzmy tutaj. Widać, co jest na dnie. Taki kubeczek. Obok kubeczka, już Wam pokazuję, bo ciężko tu się utrzymać. Jest. O, o, siedzi głęboko. Taka miednica. Co te miednice mają takie słabe te dna? Większość ich gubi te dna, już nie ma. No i co tu jeszcze znajdziemy? Jak tak przeciągniemy magnesem. Coś tu jeszcze będzie? Czy to koniec na razie zagłębia? Chyba coś jest. Ha. Mamy coś tutaj. O, no proszę bardzo. To jest fragment bomby, ale nie bójcie się, bo to tylko fragment zapalnika. Tutaj powinien być czubek zapalnika jeszcze. Ale go nie ma. Ktoś to rozkręcił i tu wrzucił. Tak samo jak tamten, tamtą minę. Też ktoś, też ktoś yy, rozkręcił ją i wrzucił w końcu sam korpus. No ciekawie, ciekawie się dzieje. Wśród garnków <laughs> z P R L-u kawałek, fragment pocisku. Dobra, jednak coś tu jeszcze jest. A mianowicie coś takiego. Ale nie wiem, co to jest. Totalnie nie wiem. Wygląda jak taka wielka fajerka z dziurami. Widzicie? Cała jest tutaj podziurawiona. No ciekawy fant, ciekawy. Ciągnę ogromny fant. Tuż obok był. Taki kawał liny. Piękny. Piękny, bo ciężki. Super. Trochę tych kilogramów już padło. Mamy narzędzie w końcu jakieś. Lubię, lubię. Takie zniszczone, już zmarnowane. No nie wiem, sekatorek taki, nie? <laughs> Może coś z niego jeszcze będzie?
Patrzcie, co mam. Ale jaja. To jest chyba jakiś reflektor od motocykla. Albo... Nie, no raczej tak. <laughs> Pewnie znawcy by dowiedzieli nawet od jakiego. Także piszcie w komentarzach. Ale jajca. Już zjedzony. Taki pomarańczowy. A trafiłem na miejsce zrzutu prawdopodobnie. No jakby coś, to się powie, że to się przecież nie wyrzucało, tylko przypłynęło. Razem z tymi wszystkimi kamieniami, przecież głazami. To przypłynęło od kogoś. A tutaj buteleczka. O, jaka ładna. Fajna butelka. Ciekawe po czym była. Po jakimś occie. Ach, no i cóż, idę dalej. Już jestem kawał drogi. I jest garnek. Jest garnek. Jakoś się będę musiał zabrać z powrotem z tymi sprzętami. O, proszę Państwa, spójrzmy na to. Drugi reflektor. Może to od jakiegoś ciągnika, a nie od motocykla było. No jakieś pięćdziesiąt metrów dalej jest taki, taka obudowa. One są zgniłe już. One, jakbym tak wziął, to zgniotło się, rozerwało. Ale jajca. Patrzcie na to. Co tutaj jest? Normalnie znalazłem skrzynię skarbów. Prawdziwą skrzynię skarbów. <laughs> No nieźle. A co w skrzyni jest? Ła. Chyba tutaj... Chyba to była skarbonka. Ale chyba... Ach, pełna mułu. O kurde, otworzymy ją? Pewnie, że ją otworzymy. O. Poczekajcie chwilę. I wrócę już z otwartą skrzynią. <laughs> W ogóle jestem już coraz bliżej, bo były garnce pełne błota. Życzyliście mi skrzyni pełnej złota. No to już skrzynia jest, ale była też pełna błota. Znowu się złota rybka Pomyliła. Pusto jest, był sam muł, wypłukałem i została skrzynia sama. Ta skrzynia jest całkiem fajna, tutaj nie zniszczyłem jej tak za bardzo. Może bym ją sobie wziął na fanty? <laughs> Czego by nie. A tutaj na oko, jak <laughs> otwierałem tą skrzynię, wyskoczył taki fant. O, i to jest, proszę Państwa, mosiądz. To jest mosiądz, ale co to jest? Czy to nie jest przypadkiem kawałek tego zapalnika od, od miny? <laughs> Aż sobie sprawdzę w domu, wygoogluję, bo podobny był. No fuks, tutaj leżą normalnie, przecież jest takie tutaj ogromne, ogromne połacie tego błota. I akurat tutaj otwierałem skrzynię i akurat tutaj wyskoczył ten, ten dings. Ho, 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 ale złomy to ja łapię. Naprawdę zacne. Spójrzcie na to. <laughs> Elegancko. Oby więcej takich. Tam jest jakiś wodospad, spróbuję do niego podejść. Kolejny gruby fancior. Tu trzeba jeszcze parę razy przyjechać, bo to w tym mule tutaj siedzi przede wszystkim dużo rzeczy. <laughs> O nie, proszę bardzo. Mam komplet już. O, tutaj leży. Leży jeden, teraz leży i drugi. O, piękne. <laughs> Chyba jakiś cały ciągnik zatopili. Wow. Super. Cały czas z tego samego miejsca wychodzi. Jakiś łańcuch od motocykla, czy co? No, są oznaki, że tutaj coś zatopili. Hmm. Nieźle, co? O, proszę bardzo, dawno nie złowiłem. Jest żelazko, właściwie fragment żelazka. Gruby złom. <laughs> Bardzo dobrze. Znowu jakieś grube złomy. Co tu się dzieje? Ruła. Ruła, proszę Państwa. No tego to jeszcze nie było. Solniczka. Salz? Może jeszcze niemiecka? Nie, bo to po, po niemiecku się pisze chyba sal tz.
No nie wiem, mniejsza z tym. Jest solniczka piękna. Ale super fancik. Szkoda, że taka zjedzona tutaj. Uuu, tutaj już, o, szkoda. Ale piękna. Ja nie mogę. Taki kombo z tym razem. Nie wyjdę stąd. Jak szaleć, to szaleć. Drugi spód żelazka. No nie. Nie, nie. Znowu ogromny fant. Taki słupek, <laughs> ale oprócz słupka, proszę Państwa, tu grzebień jeszcze się zachował. I kawałek szmaty jakiejś. O, spróbuję to odczepić. Coś tu jest napisane na tym grzebieniu. Ja wam przeczytam. Veritak W W A, cena dwa złote. Veritag, no. Veritag W W A, coś takiego. <laughs> Ja nie mogę. Ewidentnie trafiłem na śmietnik jakiś P R L-owski. Co to może być? Od piorunochronu? <laughs> No nie wiem. Ale tu jest wszystko, proszę Państwa, tu jest wszystko. Patrzcie. Idzie kolejny złom. Jakbym rękami tu grzebał, to też bym znajdował. Taki wielki pręt, kawałek papy w ogóle. Ja nie mogę. Gruby pręt. Nie no, pomału będę kończył, bo już nie uniosę tego wszystkiego. Trzeba tu wrócić jak najszybciej. Taka wielka szpila. Gruba. Nie dotarłem do wodospadu, jest jakieś dziesięć piętnaście metrów. O tam. Ale już go sobie zostawię na następny raz. I to zagłębie tutaj złomowe, śmietnikowe też. Więc do zobaczenia na podsumowaniu. Co to jest? O kurde. Spróbuję to tą szpilą wyjąć. Nie wierzę. Patrzcie na to. Kask. K k kask. <laughs> Ja nie mogę. Kaka kask.
Yy, nie wiem, czy będzie widać dobrze. O. Shrapnel Mine trzydzieści pięć. I tutaj mamy zapalnik. To jest to. To jest to. Normalnie niemiecka, ja? Yy, niemiecka mina, Shrapnel Mine trzydzieści pięć. Tym razem prawie w tym samym miejscu, co tamta radziecka mina. O. Niesamowite. Tutaj jest cała ta mina pokazana. O, tutaj nawet jeszcze jakiś bagnet. Ciekawe, ciekawe. Mina odłamkowa. Niemiecka mina przeciwpiechotna, należąca do grupy min wyskakujących przez wojska lądowe większości aliantów zachodnich, nazywana podskakującą Betty. Nie wierzę. Czyli to jest zapalnik od podskakującej Betty. O, zapalnik S M I Z trzydzieści pięć naciskowy lub Z Z trzydzieści pięć naciągowy. O, to są różne zapalniki. To mój jest chyba naciągowy. Nieźle. No a jeśli chodzi o resztę fantów, to spójrzcie sami, co tu się dzieje. Patrzcie na to. Dwa żelazka. Odkanki. Chyba reflektory. Garnki. Nawet na sól pojemnik. Skrzynia skarbów. Sekatorek. Kakakask został na brzegu. Przyjadę po niego jeszcze. Jeszcze w czajniku tutaj są fanty. Nawciskałem fantów jeszcze do, do czajnika. Nieźle. A, no i jeszcze tutaj. Ciężko było je znieść wszystkie, ale udało się. O, to gruby fant. Także dziękuję bardzo. Hejka. Jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że to jest Z Z trzydzieści pięć zapalnik. Patrzcie, a tutaj jest bicie. R odwrócone, R pięćset osiem tysiąc dziewięćset czterdzieści. Teraz to odkryłem dopiero przy szukaniu w internecie. Dopiero y, były jakieś bicia, no i sprawdziłem, czy na moim nie ma bić. No i jest. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Subskrybujcie i miłego dnia.